Ja, ja.
Gdy wybrano królem osła,
Ja, ja.
bardzo trudne miał zadanie.
Ja, ja.
Objął rządy po baranie.
Ja, ja.
I ale jaja, ale jaja, ale jaja. Ale jaja, ale jaja, ale jaja.
Ale jaja, ale
jaja, ale jaja. Ale jaja, ale jaja, ale jaja.
Wśród pospólstwa nie ma zgody.
Jaja.
Zbuntowała się część trzody.
Jaja.
I gadzinie też obrzydło.
Jaja.
Wyrządziły chlebem bydło.
Jaja. I ale jaja, ale jaja, ale jaja. Ale jaja, ale jaja, ale jaja.
Witam Państwa serdecznie w imieniu kabaretu RAK. Kabaret RAK jest to y, grupa wykonawców, muzyków, kompozytorów i tekściarzy. Działamy już od dziesięciu lat, zajmujemy się y, propagowaniem y, szczególnie twórczości y, śląskiej. Y, naszym filarem tego zespołu jest tekściarz Marian Makula, który pisze teksty. Jest Grzesiu Spyra, kompozytor i główny muzyk, Jadwiga Spyra, Andrzej Potępa, Jan Goik, Grzegorz Poloczek, od niedawna w kabarecie RAK i ja, Krzysztof Hanke.
Jadą, jadą tanki na lufie Aliosza, wije się przed nimi asfaltowa szosa. Wracają, wracają nocą po kryjomu, wracają Sowieci, wracają do domu.
Wracają, wracają nocą po kryjomu, wracają Sowieci, wracają do domu. Hej, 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 hej.
Przez Odrę i Nysę, przez Wisłę i Bug, tak ich po tej drodze niech prowadzi Bóg. Przez Odrę i Nysę, przez Wisłę i Bug, tak ich po tej drodze niech prowadzi Bóg. Ciągną, ciągną tanki, wozy pełne broni. Smutno gra dziś Wania na swojej harmonii. Wracają, wracają, więc pod szynel schował granat, amunicję i kałasznikowa. Wracają, wracają, więc pod szynel schował granat, amunicję i kałasznikowa. Przez Odrę i Nysę, przez Wisłę i Bug. Tak ich po tej drodze niech prowadzi Bóg. Przez Odrę i Nysę, przez Wisłę i Bug. Tak ich po tej drodze niech prowadzi Bóg.
Występujemy przede wszystkim w placówce, w której się w tej chwili mieścimy, a mianowicie w Osiedlowym Domu Kultury Pulsar. Mamy swoją publiczność, mamy swoich widzów i to jest problem właśnie, bo widzowie przychodzą ciągle ci sami i zmusza nas to do korygowania i odnawiania programów.
No stoi.
Aha, stoi. Na pewno lokomotywa, na pewno na stacji i na pewno Tuwima, nie?
Stoi i stoi.
I czas upływa. A tory się przed nią wiją w zakręty.
A w środku palacz pysk ma zawzięty.
I dyszy.
I sapie, i chucha, i dmucha.
Jakby chciał ogień w piecu rozdmuchać.
I pot z wysiłku z czoła mu kapie.
Kapie na znaczek, który ma w klapie.
Buch, jaki chuch.
Uch, jaki dmuch!
Tu dymie jeden, dwóch.
A z prawej? Dwóch?
Dwóch, dwóch opatrzności to dymie męży, co ponoć kiedyś ukradli księżyc.
A z tyłu to?
Przy nich jeszcze jacyś panowie, jeden liberał, Żyd i ktoś tam z Unii.
Drugi związkowiec. Chrześcijanin. No jeden przy drugim, jak do komunii.
A z tyłu facet jakiś się kiwa, bo się nie może obejść bez piwa.
W kącie maszyny siedzi na pryczy pan hamulcowy socjal lewicy. I jeszcze ktoś tam, Fuchs to czy Kiks, były emigrant, towarzysz Kiks. X.
A wszyscy we łbach mącą i mącą, mącą i mącą.
Mącą, mącą, mącą i mącą.
Buch!
Jak gorąco, jak gorąco.
Uch! A do tej ciukci podoczepiali wagony ciężkie z żelaza i stali.
A tych wagonów, jak niosą wieści, miało być chyba około czterdzieści.
A w pierwszym
W pierwszym wagonie na samym przedzie, gdzie kierownictwo pociągu jedzie,
siedziały same baby i hopy.
no co bilet mają aż do tego, no nie do Europy, no, do Europy.
Do Hebzia. A w drugim,
No dziwny ten wagon drugi, bo ileś miliardów ciągle ma długi. Tak.
no a w trzecim.
No w trzecim siedzą najtęższe główki, siedzą, pilnują żywej gotówki. Lecz jak stwierdzono podczas kontroli, ktoś z tej gotówki coś...
Ups. A w piątym
No, w piątym rojno od spekulantów. Jeśli przyszło stu policjantów, stu ochroniarzy z byłej rezerwy, to kombinować będą bez przerwy.
nagle gwizd.
Nagle świst!
Buch, buch, buch.
Tryby w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła ciuchcia do przodu ospale, szarpnęła wagony, ten pierwszy głównie, szarpnęła, stanęła, ugrzęzła jak w gównie.
Zajmujemy się właśnie propagowaniem tego humoru regionalnego, humoru śląskiego.
I nieprawdą jest, że ten humor śląski nie jest kupowany poza terenem naszego województwa. Występowaliśmy przez kilka lat w różnych regionach Polski i w różnych regionach Polski odbierali nas z tą samą, powiedzmy, po prostu rozumieli to, co do nich mówimy. Strasznie się podoba śląski folklor, śląska gwara i myślimy, że zostaniemy właśnie przy tej, przy tym rodzaju twórczości, dlatego że działamy w konkretnym środowisku i dla konkretnych ludzi.
Tak wyglądał chłop, który dwadzieścia lat temu jeździł na motorowerze do roboty. Ja też miał motorower, nawet napisał, że taką piosenkę o tym motorowerze. Wy ją na pewno znacie. Powiedzcie, że ją nie znacie. Nie, no. To jak nie znacie, to śpiewajcie razem ze mną. W chlewiku mi stoi te cudo, a nad nim huśtają się kury. Jak mi się zapolić go udo, to mogą powuniać się z rury. Moplikiem se jada na szychta, moplikiem se wracam z roboty. Na głowie mam gogle Carrera, z zicherką mam spięte galoty.
Moplikiem się jedzie na szychta, moplikiem se wraca z roboty. Na głowie mą gogle Carrera, z zicherką mą spięte galoty.
Hopy, jak on poluł, jak to poliło. Sześć sznitów i tasza na klocek. Powiesza się przy kierownicy. Jak zrobia przez tydzień sześć nocek, to pełno mą drzewa w piwnicy, bo moplikiem se jada na szychta, moplikiem se wracam z roboty. Na głowie mam gogle Carrera, z zicherką mam spięte galoty.
Moplikiem se jedzie na szychta, moplikiem se wraca z roboty. Na głowie mą gogle Carrera, z zicherką mą spięte galoty.
To jest to. Te pyndale, hopy, te pyndale. Sto chłopa stoi na mrozie, kopalnia przezywo motyką. Sto chłopa się gniecie w przewozie, A jo się po leku zapykum, bo moplikiem se jada na szychta. Moplikiem se wracam z roboty, na głowie mam gogle Carrera, zicherką mam spięte galoty.
Moplikiem se jedzie na szychta, moplikiem se wraca z roboty, na głowie mo gogle Carrera, zicherką mo spięte galoty.
Poza tym to my się po prostu lubimy tą gwarą bawić. My się lubimy bawić i lubimy, kiedy na naszych programach bawi się publiczność.
Jak my pływali po farskim stowie, a że mi włosy stowały na głowie, tyś tak wiosłami pyndalowała, że aże woda za nami bulkała, ból, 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 ból. No to płyń tak ze mną tym kajakiem na koniec świata, kaj mieszkają Eskimosy. Uuu. No to płyń tak ze mną bez całkę życie, aż nam blank wylecą włosy. To będzie solo, ja robię choreografię. Ja był wpatrzony w twoje bikini, te z N R F-u od ciotki Tiny. Lecz jo się wtedy okazał osłem, bo żech nie wiedział, cóż zrobić mam z tym wiosłem. No to płyń tak ze mną tym kajakiem na koniec świata, kaj mieszkają Eskimosy. No to płyń tak ze mną bez całkę życie, aż nam blank wylecą włosy.
Mogłoby się nasuwać takie skojarzenie, że jesteśmy konkurencją dla klubu masztalskiego. Yy, otóż jest to, jest to nieprawdą. A w zasadzie, dlaczego ma to być nieprawdą? Z klubem masztalskiego znamy się, mamy na co dzień kontakty, nawet jesteśmy przyjaciółmi, nawet wspólnie występujemy, także myślę, że, że po prostu, po prostu uprawiamy ten sam ogródek.
Gdyśmy czyścili sad u Bauera, w Polsce wybrali znowu premiera. W Warszawie gościł prezydent Bush, w Badzie kwieciły się krzewy róż.
Gdyśmy grabili liście nad stawem, w pracy krzyczeli, niech żyje Havel. Padła komuna gdzieś nad Wełtawą, w Badzie częstował nas Bauer kawą.
Tak dobrze było nam z sobą w Badzie, gdyśmy zrywali jabłka w sadzie. Bauer rozliczał kosze na migi, w garści brzęczały
drobne fenigi.
Teraz wszyscy je udlują. Została po tobie koszula i szal, kapelusz, papucie, wspomnienie i żal. Wróciłaś do kraju przed zimą, ty zołzo, nie chciałaś fenigów. Ty gorolico, rzuciłaś mnie, Rołzo. Oj, ole, oj, ole, oj, ole, oj, ole, ola.
Gdyśmy szli nocą w Badzie aleją, Niemcy ze wschodu jechali koleją. Gdzieś tam w Berlinie burzyli mur, tu w Badzie księżyc wyjrzał za chmur.
Gdy nocą w Badzie spaliśmy w budzie, kipiało w całym Sowieckim Sojuzie. Geniusz karpacki padł w Bukareszcie i ty oddałaś się wtedy mi wreszcie. Tak dobrze było nam z sobą w Badzie, gdyśmy zrywali jabłka w sadzie. Bauer rozliczał kosze na migi, w garści brzęczały
drobne fenigi.
I ole, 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 ole,
Została po tobie koszula i szal, kapelusz, papucie, wspomnienie i żal. Wróciłaś do kraju przed zimą, ty zuzo, nie chciałaś fenigów. Rzuciłaś mnie, rózo. Ojole, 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 ola.